Witajcie widzowie. Mamy kolejny dzień. Pierwszy odbiór już klepnięty. I zbieram sobie. Bardzo powoli póki co. No ale zaraz będę na miejscu, tak naprawdę o blisko. Blisko w sumie od domu mam ten odbiór, więc luz. I generalnie to bez jakichś większych planów póki co. Zresztą tak jak w poprzednim odcinku. Nic nie mam, więc jakby na bieżąco, tak, co będzie, to będzie. Dobra, zjechałem na parking nieopodal miejsca odbioru. I fajnie, bo akurat ktoś wyjechał, więc mam miejsce. Torba w dłoń i jazda. Standardowo, jak to w kepsie bywa, bez czekania się nie obyło. No, już się o paliwo upomina znowu. No, ale zgarnąłem, już jadę. Jakoś nie za blisko, nie za daleko, aczkolwiek no blisko jakby granicy zasięgu, więc podejrzewam, że może być podobna sytuacja jak kiedyś miałem, że ktoś tam wyjdzie albo dojedzie do mnie, bo pod jego adres nie będzie można było, nie można było już zamówić. Jezus Maria, się wysłowić, kurde, nie mogę. No ale zobaczymy, co się okaże na miejscu. Mówię, jakieś tam, nie wiem, chyba 4 kilometry przede mną, czy coś takiego. Więc no zobaczymy. Kurde, musiałem się wyłączyć i w ogóle zobaczyć ten... Znaczy zobaczyć, potwierdzić to, co mi w ogóle ten nawigacja pokazuje, bo straszną głupotę mi pokazuje bez kitu. Wiem, gdzie mam jechać, bo jakby ogarniam okolice. A Google mnie tak prowadzi, że w ogóle nie mam zielonego pojęcia, co odpieprza. Bardziej, że tu wszędzie droga jest normalnie przejezdna. Nie ma żadnych remontów ani nic, więc nie wiem, o co mu kurde chodzi. Ale jadę po swojemu, bo co? No nie ma co. Jakoś naprawdę dziwnie, dziwnie. No i dobra. W sumie na miejscu jestem. Albo i nie. Aha, bo tu pokazuje, że w ogóle mam jeszcze na piechotę tam gdzieś dojść. No ciekawe, ciekawe, dobra. To zaraz będę musiał ogarnąć.
O co tu chodzi tak naprawdę? Dobra, dostawa ogarnięta. W ogóle zobaczcie, do jakiego fajnego miejsca. Do takiego parczku. To jest w ogóle dworek Chełmońskiego, jakby kogoś to interesowało. Bardzo ładnie, polecam przyjść sobie połazić. Bardzo fajne miejsce. No dobra, koniec tego zbędnego gadania. Za dostawę wpadło 14,50, więc całkiem sympatycznie. No nic, na razie cisza. Odpaliłem w ogóle Uberka w międzyczasie, może coś. Ale w sumie jest dosyć wcześnie, więc no tak nie bardzo bym liczył, że coś wpadnie. No ale korzystając z okazji, jadę, dotankuję się. No i zobaczymy, co przyniesie ten dzień później dalej. <laughs> Dotankowałem furę i w międzyczasie coś się tam w Glovo pojawiło. W zasadzie pół bloku, tak jak zresztą poprzednio, nie wiem, czy wspominałem. No ale zawsze coś, więc złapałem. I akurat wracając do centrum, wpadł dowóz. Znaczy dowóz, odbiór, jejku. Masakra dzisiaj z tym wysłowieniem u mnie. No i na szczęście mam bardzo niedaleko, tylko że w takim korku muszę do końca drogi dojechać. Niestety, więc chwila się pewnie zejdzie, zanim ja tam w ogóle dotrę. Jest najgorsza godzina, bo jest po 16, kurde, więc wszyscy z roboty zbijają. Kurde, na piechotę z drugiego końca miasta tutaj normalnie doszedł szybciej niż kurde ten kawałek, co miałem do przejechania. Tragedia. Jeszcze kurde za tym znakiem muszę skręcić przed światłami i muszę czekać, no. Masakra. Ciekawe, czy będzie zamówienie w ogóle gotowe, no ale mam nadzieję, że po takim czasie. Dobra, w końcu skręcam, ja pierdzielę. Zamówienie to już na pewno będzie gotowe, no przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra, miejsca są, też fajnie. Dobra, to idę zgarnąć to. Zgarnąłem co moje i zawijam. Dostawa w sumie bliziutka, więc spoko, szybko pójdzie. Ale fajnie się udało wyjechać. Jezu, zobaczcie w stronę miasta, kurde, jaki korek jest w ogóle. Powrót w tamtym kierunku, no to będzie masakra.
No ale tym to się będę za chwilę martwił, bo na razie to mam co robić. Już kurde, moment, ciemno się robi. Dobra, no teoretycznie według map jestem na miejscu, ale coś mi tu nie pasuje, szczerze mówiąc. Dobra, zaraz będzie trzeba chyba zadzwonić, bo to no tak dziwnie trochę. Bo jestem generalnie na targowisku, nie? Ojejku, dostawa zakończona. Ale masakryczne miejsce dostawy, bo to kurczę jest dzień przed w ogóle świętem zmarłych, nie? Więc normalnie tutaj ci, co stoją na straganach, też zamawiają. Ja pierdzielę. Nie dość, że ciężko z parkingiem, wszędzie cholernie ciasno. To jeszcze, no ciężko takie rzeczy, takie tematy się ogarnia. Jezu, każdy się wpycha, kurde, przepycha. No dobra, nie wiem, czy mówiłem, niecała dyszka za to. I tak, generalnie to... Nie wiem w sumie, czy nie wrzucę jeszcze czegoś do tego materiału z jutra, w sensie ze święta zmarłych. W tym sensie, bo coś tam mam, co prawda. Zarezerwowane, niby niedużo, bo tam chyba z godzinę. Ale tak, no na obecną chwilę już skończyłem właśnie tą połówkę bloku. Kurde, no widzicie, pół godziny zeszło mi na tak naprawdę jedno zamówienie. No i to jest tu kurwa najgorsze, że ludzie po prostu skaczą z tych chodników, żeby przejść na cmentarz. Nie lubię takich miejsc, bez kitu. A nic, jadę dalej, może jeszcze zaraz coś tam na tym glovo będzie. Zobaczymy, jak to będzie z tym odcinkiem w ogóle. Lecimy dalej, kolejny odbiór już zaakceptowany. Jadę zgarnąć. Tym razem Biedronka. W ogóle to godzinę przeczekałem, bo stwierdziłem, że kurde, no nie będę się męczył w tych korkach. No zobaczymy, może już coś tam się rozluzowało trochę. Chociaż no nie spodziewam się jakiegoś większego szału tutaj z ilością korków, no ale się okaże, tak. Mam czas, jest ogólnie coś tam do wyboru, co jakiś czas wpada, więc no warto wykorzystać, nie? Okazję. No ale jak widzicie, już utknąłem w korku.
A do Biedry no jeszcze z kilometr czy półtora. Masakra, kurczę. Po około 15 minutach, kurde, zbliżam się do tej Biedronki, ale wam powiem, że kurde, w takim tempie, no to ja nie zarobię. To jest, kurde, coś niewiarygodnego. Chyba problem w tym, że kurde, wszystkie jakieś główne sklepy, punkty, galerie, cokolwiek są przy głównej trasie, nie? Która jest jedyną przelotówką przez Grodzisk tak naprawdę. Więc siłą rzeczy, kurde, gdzieś dojechać, no to trzeba tędy, nie? W końcu wyjdzie, że na godzinę będę miał, kurde, jedno zamówienie, no bo już jest w pół do, nie? Więc pozdro, kurde. Kurde, jakieś pielgrzymki w ogóle, nie wiem, czy to już na te Halloween się poprzebierali, czy jak to działa. Nawet nie ogarniam, chyba za stary jestem na takie rzeczy. Dobra, kurde, w końcu dojechałem. Mam nadzieję, że będzie czekało. O, bez czekania się nie obyło, standardowo. I praktycznie tym oto sposobem mamy w zasadzie, <laughs> kurwa, końcówkę bloku, nie? Jedno zamówienie. Ech. Dostawa też, kurde, niedaleko, więc tutaj też hajsu nie będzie jakoś za bardzo wielkiego. W ogóle to dostawę mam w to samo miejsce, co poprzednie zamówienie z Biedronki. W sensie to takie większe, co miałem. Więc <laughs> teraz zanim tam dojadę, no to godzina z bani, nie? Na jedno zamówienie. Kurczę. Nic, może uda się jeszcze coś złapać tak naprawdę. Generalnie godzina jeszcze w miarę młoda, więc będę sprawdzał i próbował. Oczywiście jak kurde tak słabo idzie z przemieszczaniem się, no to jest fajny mnożnik plus jeszcze bonus za deszcz, nie? Więc gdzie by można było teoretycznie no natrzepać hajsu tak dosyć fajnie, no to kłody pod nogi, kurde. <laughs> Dobra, dotarłem na miejsce. Wiem, gdzie mam iść przynajmniej, więc bez większego kręcenia się lecę dostarczyć.
Zamówienie dostarczone. W sumie za kursik nie wyszło najgorzej, bo sama dostawa 14 zł, ponad tam z jakimś groszem. No i standardowo, jak to tutaj u tej pani, dyszka do łapki. Więc ponad 24 zł. Generalnie no to po 2 godzinach jest niecałe 50 zł, więc no z tym no to jest bardzo słabo, no ale w zasadzie to miałem ile? Raz, dwa, kurde, 3 zamówienia. Więc no masakra. Nie wiem, ten blok już się w sumie skończył, więc zobaczę, czy coś się zwolniło. I lecimy dalej, a jak nie, no to z jutra już wleci tutaj dalsza część materiału. Dobra, jak zapowiadałem, tak się dzieje, więc mamy 1 listopad. Wspominałem, że będę miał godzinkę, no ale początek tej godzinki bardzo słaby, bo już mamy 20 po i dopiero pierwsze zamówienie wpadło. Co mnie trochę w sumie zdziwiło, bo kurczę, byłem przekonany, że raczej po południu no to ludzie tak trochę na leniucha i będą zamawiać, a tu jednak no psikus. <laughs> Tym razem nie cukierek, a psikus. I tak, w ogóle to ja zapomniałem o jednej ważnej rzeczy wam wspomnieć, bo ponieważ we wczorajszych dostawach, które realizowałem, to już zaczęło się wyzwanie. Więc jakby mamy na liczniku trzy dostawy zrealizowane. Cel jest niby 20, tak? Zatem w tym odcinku będzie pierwsza część jakby tego wyzwania. Ale tak, jeszcze w tym tygodniu, jutro chyba, mam 3 godzinki, jak dobrze pamiętam. Więc no zobaczymy, na jakim etapie uda się skończyć to wyzwanie, tak? Tam kasa jest ogólnie za... Maksymalna kasa jest za 20 zamówień, ale jakby pomiędzy też są jakieś stawki za ilość, więc zobaczymy po prostu, ile uda nam się zrealizować tych dostaw. No dzisiaj to nie wiem, może ze dwie jeszcze wpadną, znaczy dwie, no ta i jeszcze może jedna. <laughs> Fajnie by było, no ale no jutrzejszy dzień jakby taki bardziej, mam nadzieję, że będzie owocny w tym temacie. No i zobaczymy, ile dojdzie do, że tak powiem, wypłaty, nie? <laughs> Tak, teraz pierwszy odbiór chyba McDonald's, jak dobrze spojrzałem. A więc jakby no bez większego zaskoczenia, zresztą z drugiej strony no też jest święto, więc no nic innego raczej knajpy nie będą pootwierane chyba specjalnie. Chyba że się mylę, no ale nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, prawdę mówiąc. Do tego cisnę do Maka już. I zobaczymy, jak to dalej będzie. Generalnie będą no jakieś, nie wiem, wczoraj ile miałem? Kurde, już nie wiem.
Chyba godzinę. W sumie po dwie połówki jakby złapałem, no to tak, chyba godzina. No i dzisiaj, no w zasadzie, no też coś koło godziny. No będę liczył godzinę, tak, no bo miałem cały blok, a że dopiero wpadło, no to wiadomo. Na to się wpływu nie ma. A, jejku, sorry, mała korekta. Wczoraj miałem, no w zasadzie jakieś 2 godziny. A jeszcze mi umknęło, że wcześniej w ciągu dnia się kręciłem. Więc tak, wczoraj 2 godzinki, dzisiaj godzinka. No ale no i tak, no generalnie wynik będzie no dosyć słaby jakby z tego wszystkiego. No ale jakoś tym się teraz no nie będę przejmował. Zobaczymy ile wyzwanie da, tak, tak naprawdę. Bo to no podniesie tą stawkę, no co by nie było, no to trzeba będzie to wliczyć jakby w godzinówki, nie? Ile by tego nie było. Przypominam w ogóle o aktywności i możliwości rejestracji, bo już wróciły z powrotem rekrutacje do Glovo, Ubera i tak dalej. Więc zachęcam do korzystania. Ktoś się zastanawia, czy coś, no to macie materiał, tak jak możecie sobie zobrazować mniej więcej, jak to wygląda i podjąć decyzję, czy chcecie. A tam pojawiają się komentarze, że myślicie o tym, zatem skorzystajcie z linków, dostaniecie jakiś bonus na start i będzie fajnie. A tymczasem już dojechałem do Maka. O, fajnie, w miarę pusto. Więc zawijam. Lecę już z zamówieniem. W sumie jakoś bardzo daleko. W zasadzie w dalszym ciągu w centrum będę, więc szybko pójdzie. No tylko ten adres dostawy taki do dupy, kurde, znam to osiedle i wiem, jak tam jest. No do bani z tym wszystkim. To mnie trochę nie pociesza. No ale nie narzekam, no ważne, że coś tam jest. A tak w ogóle to w sumie to nie wiem, czy to wyzwanie, które mam jeszcze aktywne, jutro będzie też działać. Więc tu może być mały psikus, tak prawdę mówiąc. Ale mam nadzieję, że tu jakby nie będzie psikusa.
Się okaże jutro, jak wyjdę tak naprawdę, czy jeszcze jest aktywne, czy już się skończyło. Dobra, w zasadzie to już jestem blisko, tylko zajechałem sobie w ogóle z innej strony. No i zobaczymy, czy mi się tutaj... Czy mi to w ogóle wyjdzie na korzyść. Aha, tam nie mogę stanąć. Ten tutaj co on robi? Aha, tam się parkują, to spoko. Ja muszę iść do bloku, którego... No parkować się tam, kurde. No i dobra, jest spoko. Fajnie, że tu wjechałem, bo akurat jest miejsce. Jestem praktycznie koło bloku, więc lecę z dostawą. No i dobra, to zamówienie mamy dostarczone. A, niecałe 13 zł. No ale bliziutko, także luzik. I super, bo wpadło jeszcze jedno. Zatem powrót do McDonalda. O, w miarę szybko udało się obrócić. Tak jak mówiłem, daleko nie byłem, więc już ostatnia prosta przed makiem. No, widzę, kurierzy jeżdżą i rowerem, i samochodem. A jakoś tak godzin dzisiaj w ciągu dnia nie było. Oprócz tej jednej. No ciekawe, ciekawe. Musieli chyba dużo wcześniej to rezerwować, dziadostwo. Ogólnie to już zgarnąłem, ale w ogóle na miejscu się okazało, że podwójne mam. Zatem dwie dostawy jeszcze przede mną. No i tak już jest koniec czasu praktycznie, więc w zasadzie to nic więcej nie będzie. No ale spoko, na pocieszenie to podwójne na koniec. Ciekawe jak z kasą będzie, aczkolwiek no te dostawy też takie znowu bliskie. Więc zobaczymy niebawem. Do pierwszego punktu w sumie mam kilometr, a drugi pewnie kilometr dalej. Tak mniej więcej po ulicach spojrzałem, że tak no niedaleko w sumie od siebie. Ale fajnie w porównaniu, kurde, do wczoraj, to dzisiaj to jest puściutko w ogóle na tych drogach, nie? Więc całkiem fajnie. Dotarłem na miejsce. Jeszcze muszę przeskoczyć przez ulicę i dostawa będzie ogarnięta.
No i dobra, pierwsza dostawa ogarnięta. Teraz przed siebie z dostawą drugiej. Jak mówiłem, niedaleko będzie jedna od drugiej. Adres mi w sumie nie tyle znajomy, co ulicę już kojarzę, więc na luzie. Dobra, udało się teraz dotrzeć już do drugiego miejsca dostawy. Jeszcze dalej muszę podjechać. No i dobra, to będzie gdzieś tutaj. O, ale w ogóle jaka tam dziwna furka stoi. A, dobra, ja się rozglądam za numerami. Dobra, uporałem się już z tą ostatnią dostawą. No i tak, za to podwójne w sumie wpadło... Ile wpadło? 17 zł z jakimiś tam groszami. Więc no, w sumie słabo, prawdę mówiąc. No i tak, wczoraj i dzisiaj. Wczoraj właśnie nie wiem ile czasu, więc jakby godzinówki tutaj nie podam w tej chwili. Wyświetli się standardowo. Łącznie z napiwkiem wczorajszym wyszło 78 zł. A na ile czasu? No to się wyświetli, jak wspominałem. Więc tak, no generalnie i tak uważam, że nie ma tragedii. I to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za obejrzenie. Pamiętajcie o aktywności, o subskrypcji i tak dalej. Macie też możliwość wsparcia, jeżeli ktoś by miał taką ochotę. Pomoże to w rozwoju kanału jak najbardziej. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Do następnego. Siemaneczko.